Siemanko, dziś w mojej kolejnej, kolejnej serii Minecraft. Dziś oczywiście będziemy nakręcać na flyu. Reklama serwera. Yy, teraz zakładam deksowe E Q. Dobra. O, przepraszam bardzo. Dobra, no to teraz lecę na flyu. No to teraz y, będzie taki y, pokazany zamek, to jest, y, nie wiem, y, nazwę to gil, y, gildia. Choć nie wiem, czy to taka gildia, ale dobra. No to to jest gildia. Nie no. No i teraz y, tutaj jakby śmietnik. Wyrzucimy o to. Dobra, spalone. Tutaj znowu. Tutaj jest taka mini pułapka. No i teraz w tym problem, że właśnie to jest zamek tylko dla adminów. Chyba. Polecam bardzo serwer, serwer bardzo przygodowy i T P. I P będzie w opisie. O, tutaj jest spawn. Ym, M G. To właściciel serwera Jakub trzydzieści dwa, to wiecie. No to tak, o, tutaj jest parkour. Pierwszy raz go widzę. O. Dobra. Filmik będzie y, trwał y, nie, nie tak długo, nie jak wy myślicie, ale według mnie to on będzie trwał z trzy pięć minut. Nawet krócej. No to teraz będziemy lecieć na spawn. Bardzo zapraszam na serwer, serwer Skyblock, tak jest w opisie. Niby I P będzie w opisie, dawajcie suby, subs, ten, łapki w górę, w dół i komentarze. Jeśli wam coś się nie spodoba, proszę ten napisać w komentarzu. Tutaj Skyblock. Mm, o, Skyblock.
To będzie taki mały skybloczek, jakby to sobie wyobrażacie. Już dedłem. To po flyu. Dobra. Dobra. No to serwer, jak mówiłem, bardzo przygodowy. Mi się, według mnie jest bardzo fajny. A to jest ten yy, pierwszy, to nie wiem, co to jest. Zobaczymy, co jest w skrzynkach. O, nie wiem, co to jest, chyba ma join. Ale wiem, że to jest ten świniarza. Świnia, świniarnia. Ololol. Dobra. Jak mówiłem, filmik będzie trwał krótko. Ale mi laguje. Dobra. O kurde, straciłem deksoweku, nie pomyślałem. Dobra, no o. A dzisiaj co pierwsze zacząłem grać na serwerze, ale bardzo fajny, polecam bardzo. I P będzie w opisie. Tej wioska N P C-ów. Dobra, no to teraz do usłyszenia. No to cześć.